Kojarzycie Sylwestra Wardęgę, prawda? Nieoczekiwanie wystąpi po raz kolejny w nowym formacie Fame, ale jego reakcja na to ogłoszenie jest daleka od entuzjazmu. A jeszcze większe zaciekawienie jego osobą wywołuje telefon, który zadzwonił do Wardęgi podczas Cage Special. O co tam dokładnie chodziło? Zaraz się przekonamy. Ten facet, który wraz ze swoim psem w postaci pająka podbijał internet, teraz wchodzi po raz kolejny do klatki. Nie byłoby w tym nic dziwnego, gdyby nie fakt, że sam Wardęga był zaskoczony jego ogłoszeniem na karcie walk. Wardęga, zaskoczony jakby znalazł się w ringu bez rękawic, wyraził swoje rozgoryczenie na Instagramie. Mówi, że nawet kontrakt ma dopiero podpisać, a tu bum i już wszyscy wiedzą, że wraca do klatki. Marketingowcy chyba trochę za szybko wyskoczyli z informacjami, jak te słynne faule Sergio Ramosa. Zdecydowanie za wcześnie i za ostro. Nie da się ukryć, że Wardęga ma rację. W końcu jak to jest, że człowiek, który miał być twarzą gali, dowiaduje się o swoim angażu z Instagrama? Ale zamiast zrobić raban, Sylwester zareagował z klasą. Fame zatrudniło nowego marketingowca i najwidoczniej nie zrozumieli się w szczegółach. Wardęga usunął swój ostry komentarz na jego temat i postanowił dać szansę nowemu sztabowi. Być może właśnie ta spontaniczność i nieprzewidywalność sprawi, że gala Fame przyciągnie jeszcze większe tłumy do łódzkiej Atlas Areny. A może to właśnie te niedociągnięcia są częścią większej strategii marketingowej? Kto wie? Dajcie znać w komentarzu, co wy myślicie na ten temat. Nie zapomnijcie o łapce w górę, a my lecimy dalej.
E, Sylwek, powiedz mi, jak ty się czujesz z tym, że zniszczyłeś w sumie życie Boxdelowi, mimo że tak naprawdę nic nie zrobił, a
Czy Wardęga zniszczył życie Boxdelowi? Czy to wyłącznie medialna burza w szklance wody? A może jednak Sylwek sprawiedliwie wytknął błędy swojemu koledze? Kiedy Sylwek dostaje pytanie o zniszczenie komuś życia, odpowiedź przychodzi równie szybko. Z jednej strony mamy osobę dzwoniącą, która sądzi, że Sylwek niepotrzebnie rozgrzebywał sprawę Boxdela w kontekście stuu. Z drugiej strony mamy Sylwestra, który twierdzi, że mimo tego Boxdel dobrze sobie radzi. Sylwek w swojej obronie mówi o braku kultury w wypowiedzi dzwoniącego, a prowadzący przerywa mu odpowiedzi i zamyka temat. Co ciekawe, w tym wszystkim pojawia się pytanie o fair play. Sylwek, jak prawdziwy zawodnik, nie unika odpowiedzi. Stara się wyjaśniać swoje motywy, nawet gdy przerywają mu w pół słowa. Sam Boxdel odniósł się do tej sytuacji w najnowszym filmie na swoim kanale. Czy maczał palce w tym telefonie, który był skierowany do Sylwestra Wardęgi? Sam Michał potwierdził, że po drugiej stronie telefonu była żona jednego z włodarzy Fame, żona Krzysztofa Rozpary. Twierdzi również, że nie miał nic wspólnego z telefonem, jaki został wykonany do studia, ale zastanówmy się nad tym. Włodarz Fame chciał, aby ten telefon koniecznie pojawił się na antenie.
A Boxdel na filmie mówi, że przed programem uzgadniali, że nie poruszają dziś tego tematu. I komu teraz wierzyć? Może to być tak naprawdę wielka ustawka. Może, ponieważ to tylko moje przypuszczenie, ale zobaczcie, wygląda to na wielki chaos w organizacji Fame. Gdy Fame broni Boxdela i nie chcą gadać o jego aferze, można odebrać jak próba oczyszczenia Boxdela. Ale skoro jednak jeden z włodarzy bez wiedzy nikogo przepuścił ten telefon, to pytanie brzmi po co? Chodzi tylko o wielką rozgłośnię? A Boxdel wróci do Fame'u cały na biało? Dajcie znać, co o tym myślicie.